Zakłusuj sobie. Tu na kółeczku, żeby Ci było lepiej widać. Pamiętaj, łokcie ugięte. I teraz anglezujesz tak, jakbyś chciała przekierowywać energię ruchu nie tyle do przodu, co lekko pod górkę. Tak jakbyś chciała całym swoim ciałem mówić koniowi: opuść zad, podciągnij klatkę, nie blokuj jej z ręką, na razie tylko jedź do przodu i dopiero kiedy poczujesz, że miękkie ciało idzie w przód, możesz być na kontakcie wtedy, kiedy ona ci do niego dojdzie, nawet jeżeli będzie miała jeszcze głowę do góry, a nie, że ty ją chwytasz wcześniej i próbujesz to przytrzymać, żeby ci odpuściła w głowie. Czekaj na konia, aż dojdzie do ręki i wtedy zaczynamy pracować tak jak z powieką, na zasadzie, że delikatnie, będąc na kontakcie, unosisz jakby jej kącik ust do góry i wtedy ona, czując delikatny nacisk, wypuszcza głowę do dołu. I wykorzystujemy jej fizjologię wtedy do tego, żeby ona troszkę odpuszczała. I czasami jest tak, że koń puści trochę, ale potem się przyblokuje, bo na przykład ciągną go plecy, ale my cały czas staramy się przede wszystkim ramionami anglezować do dołu, bo to jest u Ciebie też taki słaby punkt, że cały czas gdzieś tam starając się tak bardzo być miękką, masz podniesione ramionka. Także cały czas siadając, staraj się, żeby te barki siadały razem z pupą. Niech to będzie ruch synchroniczny w całym Twoim tułowiu, między barkami a stawami biodrowymi, żebyś czuła, że kręgosłup sprężynuje, tak? A miednica kieruje energię pod górkę. Tak jest. I teraz spróbuj delikatnie pojechać aktywniej pod górkę i naprzód. Tak. Przymknij lekko wodze na zasadzie, że jesteś na kontakcie, ale nie blokujesz, tylko jedziesz do przodu i energię dodania przekieruj pod górkę, a nie do przodu. Równe ręce, nie opuszczaj lewego nadgarstka, bo podgięłaś. I ramionka znowu wystartowały. I wypuszczaj, i wypuszczaj. Tak, tak. I troszkę dodaj jeszcze, bo lewa, nie opuszczaj lewej ręki. Tak, i miękko ramiona, miękko, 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 tak. I wyobrażaj sobie obraz, który chcesz widzieć. Pamiętaj, że jak wyobrażamy sobie ruch, który pamiętamy z poprzednich treningów, to mózg zaczyna pracować tak, jakbyś ty była w tamtym treningu. Bo mózg nie rozróżnia informacji od tej, która się wydarza, od wspomnienia o niej. I tak samo funkcjonuje biomechanicznie. I to też warto sobie zapamiętać. Troszkę baw się rytmem, bo jak tak teraz sobie jeździsz cały czas tak samo, tak? Gdzieś tam sobie kierunek zmień. Pamiętaj od zewnętrznych pomocy, miękko, nie trać kontaktu przy zmianie kierunku. Pamiętaj, żeby też nie łapać się na tym, żeby był za ciasny zakręt. I barki, barki w dół. Tak jest. I mięciutko przytulasz nos. Chcesz stworzyć poczucie bezpieczeństwa I przytulić ją z przodu, z góry i z boku swoim ciałem. Tak jest. I barki anglezują razem z tobą. Super. I przymykaj kontakt, teraz jest fajniejszy rytm. Łokcie ugięte. Barki w dół, w dół. Skróć całe ciało. Skróć całe ciało, energię przekieruj pod górkę. Tak. Teraz. I łydeczka podnosząca lekutko. Podnosząca łydeczka, bo chcesz podkroczyć zadem. Jeżeli przysuniesz zad bliżej pod kłodę, to ci się kłąb uniesie sam. Ok, weź w półsiadzie i wyciągnij ją trochę do dołu. I wydłuż trochę krok i trochę dodaj. Spróbuj wydłużyć kroki. Przedłużaj fazę pod górkę podnoszenia, to już znasz. Ruch zmiany na wysokości tego odcinka piersiowego. Tak, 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 tak. I teraz w tym półsiadzie spróbuj delikatnie dotknąć kontaktu, żeby ona się tam oparła, w tym niskim ustawieniu na tobie. Kiedy jesteś łatwiejsza dla niej do wysiedzenia, bo jesteś w odciążeniu. Tak, i tutaj próbuj chwytać ten kontakt na zasadzie jestem, ale nie ciągnę, nie? Takie oswajanie jej z kontaktem, że to nie znaczy, że od razu będzie gdzieś tam skracana, zbierana i tak dalej z cyklu rzeczy z przeszłości. I pomyśl o przejściu w dół, wydychnij i w tym ustawieniu sobie przejść do stępa.